Słuchajcie, tak szczerze, to uważam, że ogólnie rodzice mają zbyt dużo władzy, jeżeli chodzi o dzieci. Bo na przykład wybierałem dziecku szkołę. Przykład mój, podstawówka. Myślicie, że moich rodziców interesowało, gdzie moi znajomi poszli do podstawówki? Dla nich liczyła się odległość. Im bliżej, tym lepiej. Byli wygodni. Najbliżej szkoła specjalna? Chuj, najwyżej będzie najlepszy. Może nie widać, ale jestem bardzo wkurwionym człowiekiem. Poszedłem z tym do lekarza. Lekarz mnie posłuchał 5 minut, powiedział, jesteś wkurwionym człowiekiem, Darek. Powiedział, Darek, więcej kontaktu z naturą. Poszedłem do lasu, postałem 5 minut, wkurwiłem się i wyszedłem. Oprócz tego, że jestem wkurwionym człowiekiem, jestem też bardzo złym człowiekiem. Znaczy, ja potrafię pomóc. Bardzo chcę, tylko że zaraz moje czarne serce się odzywa i ono chce czegoś w zamian. Ja muszę coś z tego mieć, z tej pomocy. Na przykład ostatnio była taka grupka żuli pod sklepem. Ja stwierdziłem, że im pomogę. Kupiłem im wódkę. Tylko że zanim im dałem tą wódkę, kupiłem im też bilety do akwaparku. Słuchajcie, wyobraźcie sobie tą grupkę tych szczęśliwych żuli w tych podartych gaciach z drachą na dupie. Wyobrażacie sobie, Zbyszek pierwszy poleciał na ślizgawkę, brązowy ślad został, po nim dzieci musiały się po tym ślizgać, rozumiecie? A ja stałem przyklejony do szyby. To był najpiękniejszy dzień w moim życiu. Moje serce rosło. Słuchajcie, ja mam nową dziewczynę i początki związków w ogóle są takie najfajniejsze. Nie wiem, czy to zauważyliście, ale to chyba każdy przez to przechodzi. Bo jest taki moment, taki, na początku wszystko wam się podoba, po prostu nie widzicie nic złego, tak? I mieszkamy razem i to jest w ogóle po prostu absurd. Nawet jak się kłócisz, to jest o byle co, ale dramat, kurwa, na skalę światową, nie? I ostatnio się pokłócili jakąś pierdołę i ja wchodzę do kuchni, ona patrzy na mnie, ja odwracam wzrok, prawda? Żeby, wiecie, dać do zrozumienia, że coś jest nie tak. Ona wchodzi do pokoju, ja patrzę się na nią i tak dalej, prawda? Ona odwraca wzrok i tak jest non stop. Ja mówię, kurwa, jak to będzie tak cały dzień trwało, jak to będzie całą noc trwało. Dla mnie to było niepojęte, słuchajcie. Wchodzę na fejsa, ona, kurwa, wiersz jakiś rzuciła na fejsa, nie? Ja mówię, ja pierdolę, kurwa. Teraz już szukam ze średniej szkoły repetytorium, kurwa, żeby zobaczyć, o co chodzi w tym wierszu. No bo jak ja się odnajdę? W tym czasie jej znajomi klikają, lubię to, lubię to. Kasiu, komentarze, Kasiu, jaki wspaniały wiersz. A czemu taki smutny, czy coś się stało? Kurwa, nic się nie stało, Kasiu. Wystarczyło naczynia do zmywarki wstawiać, po co mieszać to tuwima? Słuchajcie, to zajebiście, że się śmiejesz, koleżanko, to moje życie prywatne, a ty pompujesz dalej jeszcze po żarcie, fajnie.
Słuchajcie, ja poznałem tą nową dziewczynę, jestem w nowym związku, ale mam 35 lat. To nie jest nic zabawnego, słuchajcie, w tym wieku to już nie ma kina, już nie ma plaży, prawda? To już nie są jakieś spacery ładne. Jak masz 35 lat i poznajesz kogoś, to ktoś wchodzi w twoje życie po prostu z buta, to jest prosto w duszę, kurwa, nie? I słuchajcie, ja tak miałem ostatnio, siedzimy sobie w domu i usiadły tak na mnie ona, moja dziewczyna z moją matką, kurwa, w niedzielę o 9 rano, gdzie ja w sobotę do 4 rano z kuzynem spacerowałem po mieście. Musieliśmy parę spraw pozałatwiać, tak? I od 9, słuchajcie, od 9 rano usiadły tak na mnie, mówię, Darek, kurwa, czas dorosnąć, masz 35 lat, wszyscy twoi znajomi spłacają raty, już czas, musisz iść do przodu, słuchaj, nie masz się czego bać. Kurwa, tak mi gadały cały dzień. W poniedziałek pierwsze, co ładnie się ubrałem, poszedłem po PlayStation 4 na raty. No. Niestety we wtorek musiałem oddać, a okazuje się, że nie o to chodziło. Chodziło o mieszkanie, kurwa. Jak ja zobaczyłem, ile mieszkanie jest warte, ile plejaków, to po prostu zwariowałem, nie? Ale mówię, dobra, ja sobie dam radę. Znalazłem najtańszy. Był haczyk, kurwa, z lokatorem, no nie? No ale słuchajcie, gościu z agencji nieruchomości zapewniał mnie, że gość pożyje maks 5 lat. A jaka oszczędność? No nie, oczywiście nie przeszło. Ja mówię, drugie znalazłem, też najtańsze, już bez lokatora, ale do generalnego remontu. No sobie obzdurałem, potem mówię, chłopie, przecież ty, kurwa, w życiu gwoździa nawet nie wbiłeś w deskę. Mówię, jak ty ogarniesz generalny remont, nie? No znalazłem ekipę, mówię, poszukam, zobaczę, OLX. Wchodzę Expert Construction, mówię, ale brzmi ładnie, mówię, kurwa. Na spotkanie przyszedł Zbyszek i Marcin, kurwa, nie? Zbyszek chyba był szefem, miał tutaj taki tatuaż kobiety na przedramieniu. On mówi, że to miłość jego życia, słuchajcie. Ja patrzę, a tam 3 kreski i 2 kropki, kurwa, nie? A my, stary, jak ty masz taki gust, chłopie, ja nie wiem, jak ty mieszkanie wykończysz, nie? Od razu odpadło. I trzecia inicjatywa ostatnia, mówię, to musi wyjść. Słuchajcie, mieszkanie socjalne. No moje miasto Koszalin, tak, wbijam się do ratusza. Siedzi pani. Pani, kurwa, do Jabba, kurwa, z Gwiezdnych Wojen, taka, nie? O tych kaw i serniczków, kurwa, taka, nie? Wchodzę, mówię, przepraszam, przepraszam bardzo, ja bym chciał tak się ustatkować z dziewczyną, trochę tak 2 pokoiki by wystarczyły i ten... Chwileczkę, ja muszę sprawdzić. Ja muszę to sprawdzić. Ja pierdolę, kurwa. Pan nie ma zdolności. Ja mówię, słucham? Pan nie ma zdolności. Ja mówię, kurwa, ty nie masz zdolności, rozumiesz? Napierdalasz jednym palcem, co to ma być? Słuchajcie, żebym ja miał przy sobie wtedy laptopa. Słuchajcie, żebym ja miał przy sobie wtedy laptopa, mi pokazał, kurwa, w SimCity całym miastem zarządzam, rozumiecie? Całym miastem! Mamy nowe tramwaje, nowe kina. Od 2 tygodni nie było zamieszek. A ona mi mówi, że ja 2 pokoi nie ogarnę, kurwa, rozumiecie? Pizda.
Na koniec chciałem wspomnieć, kurwa, tak muszę odchodzić od tematu. Ja nie lubię piłkarzy. Lubię piłkę nożną, a nie lubię piłkarzy, słuchajcie. No tak mam, no słuchajcie, zarabiają krocie, nieważne czy wygra mecz, czy przegra. W dupie to mają, prawda? Jeżdżą po świecie, robią to, co kochają. Najgorszy jest, kurwa, Ronaldo. Ronaldo to jest po prostu, to jest patologia, nie dla mnie. Słuchajcie, on ma 7% tłuszczu, reszta same mięśnie. U mnie jest odwrotnie, kurwa, idealnie, nie? On wychodzi, słuchajcie, na boisko, on się żegna, nie? Ja mówię, chłopie, kurwa, o co ty jeszcze prosisz? O co? Czego mu brakuje? Znam wiele, wiele innych osób w potrzebie, chłopie. I najlepsze to jest to, że słuchajcie, on nawet nie wie, że ja teraz tutaj z niego jadę, nie? Że mu cisnę po prostu. Ja, koleś z Koszalina w Poznaniu, pełna sala ludzi, on nie wie. I to mnie najbardziej wkurwia. Znaczy wkurwiało. Do wczoraj. Bo wczoraj znalazłem wspaniały sposób, słuchajcie. Kupiłem ręcznik plażowy z jego podobizną i wycieram nim tylko jaja. Dzięki bardzo, nazywam się Darek Gadowski, nara, trzymajcie się.